Z jednej strony szaleniec i furiat, z drugiej strony człowiek, który wkłada całe swoje serce i zaangażowanie w to, co robi. Gonzalo Feio, nowym szkoleniowcem Legii Warszawa. Pomówmy o piłce. Zapraszam. A więc, tak jak powiedziałem na wstępie, Gonzalo Feio został nowym szkoleniowcem Legii Warszawa i zaproponuję Wam coś takiego, że dzisiaj omówimy sobie tylko sylwetkę Gonzalo Feio, szanse i zagrożenia dla Legii Warszawa, a w następnym odcinku omówimy sobie całą genezę pracy Kosty Runjaicia i dlaczego jego misja w warszawskim klubie koniec końców zakończyła się niepowodzeniem, ale dzisiaj skupmy się tylko na sylwetce tego portugalskiego szkoleniowca. A więc tak jak mówię, no Gonzalo Feio dostał no, szansę swojego życia na poprowadzenie Legii Warszawa po odejściu z Motoru Lublin i myślę, że sam się tego nie spodziewał, iż porzucając pierwszoligowca w takim momencie sezonu, no spadnie mu taka gwiazdka z nieba, jaką bez wątpienia jest y, możliwość poprowadzenia no, jednego z największych klubów w Polsce, jakim jest Legia, nie oszukujmy się. No ale powiedzmy sobie też sobie szczerze, że Gonzalo Feio to są szanse, jak i wielkie zagrożenia dla Legii Warszawa, ale może najpierw zacznijmy od tych szans. No na pewno szansą jest to, że Gonzalo Feio ma naprawdę fenomenalny warsztat, co już pokazał pracując w Motorze Lublin, gdzie w drugiej lidze praktycznie z ostatniego miejsca w drugiej lidze wyciągnął ten zespół do baraży i w tych barażach awansował do pierwszej ligi. Potem w tej pierwszej lidze, mm, zwłaszcza jesienią, nie zmieniając za bardzo składu, też robił naprawdę bardzo dobre wyniki zespołem, który no, na pewno na ten mom- na tamten moment nie miał kadry na, mm, złożoną na pierwszą ligę, jednak robił wyniki na tyle dobre, że Motor był w strefie barażowej i kiedy wrę- wręcz można powiedzieć przyszły te wzmocnienia, to Gonzalo Feio z jakichś tam przyczyn postanowił zrezygnować z pracy w Motorze i kto wie, może tą przyczyną były rozmowy z jakimś ekstraklasowym klubem, być może właśnie rozmowy z warszawską Legią, które gdzieś tam już może za kulisami zaczęły się wcześniej, tego nie wiemy i to na pewno będzie gdzieś tam analizowane później przez wszystkich ekspertów i osób działających w tym środowisku piłkarskim.
Na pewno też szansą jest dobry, dobre stosunki z zawodnikami, bo Feio na zewnątrz wszyscy wiemy, jaki jest, ale wszyscy wewnątrz szatni mówią, że generuje wokół siebie taki vibe, jak to się mówi, że piłkarze pójdą za nim w ogień i to jest szansa dla Legii, dlatego że Legia no, jest dość specyficznym miejscem, gdzie szatnie naprawdę bywały różne, gdzie mocne charaktery są, więc na pewno też przyda się taki trener tam, który właśnie wszystko to zjednoczy wokół siebie i naprawdę i te wszystkie ciosy, które przyjmuje na siebie, no powiedzmy Legia Warszawa, to nie będzie robił tego jak Kosta Runjaic, że będzie tłumaczył osłabieniem drużyny złe wyniki, tylko po prostu wszystkie ciosy, jakie będą spadały na Legię, na y, zarządzających, po, będzie po prostu brał na siebie. No też na pewno ważnym aspektem, jaki był brany pod uwagę, był fakt, że Gonzalo Feio zna język polski, co tutaj, za co akurat Kosta Runjaic po-, powinien się wstydzić, że przez tyle lat pobytu w Polsce, najpierw prowadząc Pogoń czy Legię Warszawa, nie nauczył się słowa po polsku albo nie chciał po prostu w tym języku udzielać wywiadów ani konferencji prasowych, więc to na pewno jest solidny kamyczek do ogródka, jeżeli chodzi o Kostę Runjaica. No i tak jak mu Gonzalo Feio po prostu chce mieć kontrolę nad wszystkim i to myślę, że organizacja w Legii, kontrola tego wszystkiego, co się dzieje w biurach na E trzy, będzie no, kontrolowana przez niego w stu procentach i na pewno Gonzalo Feio niczego, jeżeli chodzi o struktury, działalność całej warszawskiej Legii, niczego nie zostawi przypadkowi. No i teraz przechodzę do tego, co jest zagrożeniem, jeżeli chodzi o zatrudnienie Gonzalo Feio. Wszyscy wiemy, jaki, o, o człowieku z jakim temperamentem mówimy. Przecież już miał w swojej karierze Gonzalo Feio różne odpały, tak brzydko mówiąc, i mało brakowało, aby mógł się pożegnać z licencją trenerską po tym, co się działo w Motorze Lublin w sprawie z Pawłem Tomczykiem i Pauliną Maciążek, czyli byłą rzeczniczką klubu z Lublina. No i tak jak my, myślę, no, że o ile trenersko Gonzalo Feio na dziewięćdziesiąt procent według mnie sobie poradzi w roli szkoleniowca Legii Warszawa, o tyle też Legia bierze na siebie bardzo duży ciężar wizerunkowy, bo no mówię, Gonzalo Feio jest człowiekiem z Portugalii, z gorącym temperamentem i to może być tak naprawdę powtórka z Ricardo Sá Pinto, który no myślę, że w Legii nie wspominają go najlepiej. Tak jak mówię, no to może być naprawdę duży ciężar wizerunkowy, bo jeżeli Gonzalo Feio uspokoi swoje emocje, to będzie wszystko w jak najlepszym porządku i myślę, że on też Legię wzniesie na jeszcze wyższy poziom, jeżeli chodzi o sferę profesjonalizmu i tego właśnie pracoholizmu, który swoją drogą jest niebezpieczny i nikomu tego na pewno nie polecam, ale też, tak jak mówię, no jeżeli się odpali, coś się po prostu dziwnego wydarzy, jeżeli chodzi o taką sferę mm, szatniową, to może być na, na pewno zatrudnienie Gonzalo Feio będzie ciekawe dla trenerów, eks-, ekspertów, dziennikarzy, bo no myślę, że konferencje prasowe i na pewno też starcia z innymi trenerami, które już miały miejsce w drugiej lidze, to myślę, że przeniosą się też na sale konferencyjne ekstraklasowych stadionów i myślę, że wszyscy będziemy mieli wielką pożywkę z tego, że Gonzalo Feio pojawia się w Ekstraklasie z, tak jak mówię, no z tym swoim mentalem, charakterem. Jak tak ta liga była ciekawa przez te emocje, które mamy już teraz, ten ścisk, zwłaszcza na górze tabeli, tak myślę, że dzisiejszą decyzją duet Dariusz Mioduski i Jacek Zieliński jeszcze bardziej, że tak powiem, dołożyli do pieca, dokładając jeszcze więcej emocji, bo jestem przekonany, że Gonzalo Feio będzie niósł za sobą nie tylko właśnie duży profesjonalizm, du- duże przyłożenie do treningów i do każdego najmniejszego aspektu, który dzieje się w klubie, ale i będzie miało to przełożenie na to, że dziennikarze i eksperci będą mieli o czym mówić i pisać. Ale właściwie przechodząc do tego, co najważniejsze, zostało tak naprawdę już kilka kolejek do końca sezonu i jaki cel został postawiony przed Gonzalo Feio na tą końcówkę? Na pewno przegląd wojsk trzeba będzie po prostu zbadać i przeanalizować, kto się nadaje do gry w Legii i do jego koncepcji, a kto się nie nadaje i po prostu będzie musiał sobie poszukać nowego miejsca zatrudnienia i kto będzie, kogo Jacek Zieliński będzie musiał sprowadzić, by no po prostu wszystko pasowało do koncepcji Gonzalo Feio. No i też próba uratowania europejskich pucharów, bo strata do Lecha Poznań, do tego trzeciego miejsca nie jest jakaś przeogromna i tutaj naprawdę o europejskie puchary można jeszcze powalczyć. Aha, no i jeszcze jeden bardzo ciekawy aspekt, bo debiutem Gonzalo Feio w roli trenera Legii Warszawa będzie mecz z Rakowem Częstochowa, czyli klubem, który ten trener zna bardzo dobrze i wydaje mi się, że gdyby nie konflikt z kierownikiem drużyny, którego tam, no powiedzmy sobie, Gonzalo Feio troszeczkę poszturchał, to myślę, że to nie on, nie Dawid Szwarga, a właśnie Gonzalo Feio zastąpiłby Marka Papszuna w roli trenera Rakowa, więc to na pewno będzie dla niego też taki powrót do Częstochowy, by po prostu pokazać i udowodnić wszystkim, że zatrudnienie nie jego, a Dawida Szwargi było błędem ze strony Michała Świerczewskiego, Wojciecha Cygana czy Piotra Obidzińskiego i pokazanie, że, że jestem tym trenerem, który zasługuje do, na pracę w największych klubach w Polsce, czy nawet w tej części Europy, mimo swojego charakteru i tego, że czasem tam się potrafię niekontrolowanie odpalić. Dobrze, no na pewno będzie ciekawie. Jutro Legia będzie prezentowała Gonzalo Feio, więc zobaczymy też, jak ułoży się konferencja, jak, jaki sztab szkoleniowy mm, przy, przywiezie ze sobą Portugalczyk. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Proszę jak zwykle o łapki w górę, komentarze i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.